Co prawda do świąt jeszcze bardzo daleko, ale w Top Auto przyjechał Święty Mikołaj, mamy całą masę nowości, więc pochwalimy się krok po kroku, przejdziemy przez różne ciekawe produkty. Co Was zainteresujcie, dajcie znać w komentarzu, zrobimy o tym osobne, dedykowane wideo. Produktów jest całkiem sporo, przygotowaliśmy tylko i wyłącznie te najciekawsze i zaczniemy od małych do dużych. Zacznijmy od tego małego pudełka, które jest tutaj na froncie. Jest to bardzo, ale to bardzo ciekawe urządzenie. Auto Connect, urządzenie mfast, urządzenie bardzo pomocne do pomiarów dla ludzi, którzy mają jakieś pomysły na zrobienie sobie audio, albo może nie tylko sobie. Myślę, że najbardziej pomocne dla warsztatów, bo za pomocą tego urządzenia można zmierzyć bardzo dużo rzeczy. Myślę, że o tym tak czy owak zrobimy dedykowane wideo, bo to urządzenie jest bardzo pomocne, mierzy sygnał wejściowy, wyjściowy, napięcia, fazy, cuda na kiju. Bardzo ciekawy sprzęt. My już go testowaliśmy, działa świetnie, mamy go we wszystkich naszych warsztatach Top Auto we Wrocławiu, w Warszawie oraz w Krakowie. A ile to urządzenie kosztuje? Ano kosztuje tyle. Więc to małe urządzenie bardzo ciekawe, mimo tego, że małe. Przechodzimy zatem dalej. Kolejne urządzenie z naszej firmy Auto Connect. W ogóle Auto Connect no to nasza marka, która specjalizuje się w akcesoriach i urządzeniach pomocnych do montaży i tematów okołowarsztatowych, złącza, kabelki, akcesoria itd., itd. To jest ładowarka, która ma w piku 25 A, bardzo wydajna. Urządzenie zostało zaprojektowane, wymyślone w Szwecji. Oni się znają na ładowarkach, u nich wieczny mróz, zawsze zimno, robią to dobrze. Bardzo fajne urządzenie, będzie stosunkowo niedrogie, a jak bardzo niedrogie, kosztuje tyle. Przejdźmy dalej. Przechodząc płynnie dalej, mamy kolejną markę, jaką jest GAS Audio. Mamy z Gasa radioodtwarzacze i dwudinowe, jednodinowe. To jednodinowe jest bardzo ciekawe, bo ma wbudowany procesor dźwięku i wszystkie technologie, z których korzystamy na co dzień. Można z tego radia wysterować cały system, Bluetooth i tak dalej, DAB. Wszystkie technologie w bardzo fajnym opakowaniu za bardzo rozsądną cenę. A jaka to rozsądna cena? Kosztuje dzisiaj tyle. I przejdźmy do radia dwudinowego. Tu mamy radio dwudinowe. To radio jest w wersji Basic, czyli nie ma procesora dźwięku, ale bardzo dobrej jakości wyjścia. Obsługuje CarPlaya, jak dwudinowe radio. My takich radioodtwarzaczy za bardzo u nas nie montujemy, ale jeżeli chodzi o sklep, pojawią się radioodtwarzacze na sklepie i dwudinowe, i jednodinowe w różnych wersjach, bo to jednodinowe również jest w wersji z procesorem, bez procesora, dwudinowe również w paru wersjach. Wszystkie te radioodtwarzacze, w ogóle wszystkie produkty, o których dzisiaj mówię, pojawią się na naszym sklepie. Link znajdziecie tutaj, a cenę tego radioodtwarzacza dwudinowego znajdzie się tutaj. Kolejnym nowym urządzeniem, które dopiero co do nas przyjechało, premiera jeżeli chodzi o Polskę, z tego co wiem, jedno z pierwszych urządzeń, które trafiło na rynek. My już dwa takie urządzenia montujemy w tym momencie, tak naprawdę dzisiaj jedno trafi do RAV4, najlepszego RAV4, jeżeli chodzi o system audio w Polsce, jakie kiedykolwiek robiliśmy, możemy to śmiało powiedzieć, będzie topowy system w tym RAV4, a drugi taki V8 Ultimate trafi do tej V-klasy, która jest po waszej lewej, prawej, whatever, po tamtej stronie. A co to jest V8 Ultimate? Jest to rozwinięcie wzmacniacza Helix V8, który już był dostępny przez sporo, sporo na rynku.
Wersja Ultimate jest to pierwszy wzmacniacz z nowej linii. A czemu się charakteryzuje? Tym, że ma aż 14 wejść, jeżeli chodzi o analogowych. Można tutaj 14 kanałami wejść. Ma 8 wyjść bardzo wysokiej mocy. Tego jeszcze nie było, bo mamy 4 kanały po 110 W w 4 ohmach i ostatnie 4 kanały po 220 W w 2 ohmach. Jest to gigantyczna moc jak na takie małe urządzenie. Podobno gra jeszcze lepiej niż stary V8. Zobaczymy. I co jeszcze bardzo ciekawe, ma 6 wyjść RCA z tego wzmacniacza, więc można dodatkowe kanały obsłużyć przez zewnętrzne wzmacniacze. I chyba jedną z takich ostatnich fajnych ciekawostek to to, że ma to złącze na karty rozszerzeń na froncie wzmacniacza, czyli dokładając kolejne rzeczy do tego wzmacniacza, jak na przykład kartę na Bluetooth, nie trzeba go odkręcać, rozbierać, wszystko się montuje od przodu. To pierwsze tego typu rozwiązanie od Helixa, pierwszy model, wkrótce kolejne zastąpią pozostałe urządzenia z tej linii. Aha, i chyba jeszcze ostatnią bardzo fajną nowością jest już zintegrowany port USB-C, który możemy nie tylko streamować do urządzenia, ale również obsługiwać konfigurator. No i to tyle, jeżeli chodzi o nowości w tym Helixie V8. Zrobimy o nim pełny odcinek, bo zasługuje na to to urządzenie. Myślę, że bardzo często będzie występować w naszych realizacjach. Świetny sprzęt, a kosztuje tyle. Przejdźmy do wagi ciężkiej, czyli do tego, co najbardziej lubicie, czyli do subwooferów. Zacznijmy od małych subwooferów, a skończmy na prawdziwych bestiach. Pierwszy z kolei jest to najnowszy subwoofer od DLS-a serii Cruise 6 cali. Bardzo ciekawy przetwornik, można go stosować głównie w fajnych zabudowach Bass Reflex. Działa już od 10 litrów w Bass Reflexie i przy tym bardzo nisko schodzi. Dwie cewki, jak już mówiłem, 6 cali, więc 10 litrów w 6 calach. Miniaturowa skrzynka, zmieści się dosłownie wszędzie. I taki oto potworek 6-calowy, czyli taki jak woofer w drzwiach, 180 RMS-u, dwie cewki do napędzenia z każdego wzmacniacza z procesorem dźwięku albo z monobloka, jak chcecie, mały, ale wariat. Pakujemy i przechodzimy do kolejnego większego. Głośnik, tak jak widzicie, przychodzi oczywiście z bardzo ładną, dedykowaną maskownicą, w pudełeczku z instrukcją, ze wszystkim, czyli tak jak nas przyzwyczaił do tego oczywiście DLS, z przeliczoną skrzynką, ze schematami podłączeń, a głośnik ten będzie kosztował tyle. Przejdźmy do kolejnego fajnego subwoofera. Tu już mamy rząd subwooferów technologii Downfire, czyli z głośnikiem zamontowanym od spodu. Tutaj mamy jeden przetwornik 8 cali, tutaj mamy to samo, tylko z dwoma przetwornikami 8 cali. Ta i ta skrzynka jest zrealizowana na dokładnie tych samych przetwornikach, tylko w tym są dwa, a w tym jest jeden, więc rozpakujemy, żeby było łatwiej. Ten z jedną ósemką, bo to są 8-calowe przetworniki. Zobaczycie, jak to wygląda w wersji pojedynczej, a to jest wersja podwójna. Nie przedłużając, rozpakujmy wersję pojedynczą. Pojedyncze 8 cali, cięcie jak u chirurga. Chirurgiem nigdy nie byłem i nie będę. I co my tutaj mamy? Instrukcja obsługi, jak to u DLS-a, ładna blaszka, DLS Performance i samemu będzie mi to ciężko wyciągnąć, więc muszę to odwrócić. Wciąż ciężko wyciągnąć. Wyciągnęło się. O człowieku. Co my tutaj mamy? Więc mamy głośnik. Tak naprawdę ten głośnik jest od spodu, więc go nie widać, bo tu są stopki. Udało się to wyciągnąć do góry nogami, więc pokażę, jak w prawdziwym życiu by to miało być zastosowane. Zastosowane powinno być to w następujący sposób. W bagażniku, czy w innej przestrzeni ładunkowej, pod fotelem, gdzie tylko się zmieści, a zmieści się praktycznie wszędzie, bo jest bardzo mały.
Kładzie się go w ten sposób, głośnik jest od spodu, bas uderza w karoserię, dzięki czemu dużo lepiej jest go słychać, dużo lepiej są podbijane najniższe częstotliwości dzięki technologii Cabin Gain, o której już zrobiliśmy ostatni odcinek, a sam subwoofer w technologii Downfire. Jak już mówiłem, 8 cali, dwie cewki, 300 RMS-u po 150, cewki można spiąć dedykowanymi kabelkami, które są w zestawie. Świetny przetwornik, stosujemy go bardzo często. Dawid u nas ze sklepu zrobił ostatnio o nim osobny odcinek w wersji 10-calowej, to był najlepiej sprzedający się subwoofer w Top Auto w całym 2024 roku i dlatego też powstały dedykowane skrzynki na tych głośnikach w wersji 8 cali. Mamy tutaj pojedynczą, a tu mamy wersję podwójną. Subwoofer PESB 1.8 kosztuje tyle, a jego starszy brat PESB 2.8, czyli dwa głośniki po 8 cali kosztuje tyle. Pozbywamy się tego głośnika i przechodzimy do wagi ciężkiej. Jego starszego brata też się pozbywamy, bo jak już mówiłem przed sekundą, niepotrzebny jest nam po nic, więc przechodzimy teraz do wagi ciężkiej. Coś, czego na rynku w zasadzie ja nie widziałem. Głośnik bardzo ciekawy, czyli znów Downfire, w tym przypadku dwa głośniki, ale zaraz zobaczycie, że tak naprawdę jeden. Ale o co chodzi po rozpakowaniu z pudełka. Chirurgiczne cięcie. Nożyk też mamy od Auto Connect, także jakby ktoś chciał taki nożyk, ogarniemy. Połóżmy go tutaj z boku, pozbędziemy się tego pudła. Jeżeli chodzi o pudło, w pudle mamy jeszcze elementy montażowe, żeby to zamocować i takie fajne złącze bananowe, żeby spiąć cewki tego przetwornika. A dlaczego? Dlatego, że jest on dwucewkowy. I teraz to, co najciekawsze, pozbędziemy się tej folii. Dzięki, Wadim, za pomoc. I teraz tak, o co tutaj chodzi? Mamy dwa 12-calowe przetworniki, a tak naprawdę jeden. Jest to kolejna bardzo ciekawa technologia, która się nazywa membrana bierna, albo po angielsku Passive Radiator. Mamy jeden prawdziwy głośnik, tak naprawdę nie wiem, który z nich jest prawdziwy, chyba raczej ten, a drugi jest tylko i wyłącznie częścią przednią, bez cewki i bez magnesu, czyli to jest taki jakby fejkowy głośnik. Po co się montuje taki nieprawdziwy głośnik, który wygląda jak głośnik? Ano po to, że on działa w zasadzie 1 do 1 do bass reflexu. Ale jaka jest największa przewaga tego? Ano taka jest tylko największa przewaga, że bass reflex potrzebuje dużo, ale to dużo większej obudowy, a to nie potrzebuje. Gdzie mogliście taką technologię na żywo usłyszeć albo zobaczyć? W każdym przenośnym głośniku, który zapewne macie albo widzieliście, typu JBL jakkolwiek, czy wszystkie inne tego typu przenośne głośniki, gdzie te boczne przetworniki przy dużej ilości basu się tak ruszają. Przez przypadek taki głośnik mobilny się znalazł u nas w Top Auto, więc pokażemy na przykładzie, jak można w realnym świecie, gdzie znajdują zastosowanie takie membrany bierne albo passive radiator po angielsku. To nie są prawdziwe głośniki, ani to, ani to. W każdym tego typu przenośnym głośniku te dwa końce to są właśnie membrany bierne. I po to one właśnie służą, żeby podbić daną częstotliwość jak bass reflex. Tak samo w tym przypadku tylko jeden to jest głośnik, a drugi to jest membrana bierna. Zastosowanie identyczne jak w tych przenośnych głośnikach. Dzięki temu mamy potężny bas z bardzo małej obudowy, bo ta obudowa, sami spójrzcie, jest strasznie mała i strasznie płaska jak na 12-calowy przetwornik. Ten przetwornik ma 12 cali, to jest potężny głośnik, ale bardzo mała obudowa i 500 RMS-u, także taka jedna skrzynka, gwarantuję, będzie miała potężne uderzenie, dzięki temu, że zastosowana tu jest technologia Passive Radiator, czyli membrana bierna. Bardzo ciekawe urządzenie. W tym przypadku mogę już powiedzieć, bo sprawdziłem, będzie to kosztowało 1500 zł, także 1500 zł za coś takiego, genialna cena, potężne uderzenie, świetne rozwiązanie. Jest to marka Bass Habit, model Play PL 2212SR. Subwoofer ten będzie dostępny na naszym sklepie, jak również na naszym Allegro. Szukajcie, cena 1500 zł, uważam, że jest super dobra jak za taki przetwornik gwarantujący potężne uderzenie w tych pieniądzach. 500 RMS-u, dwie cewki. Teraz przechodzimy do wagi ciężkiej. Potężne uderzenie, bez kompromisów, 12 cali, 8 kW mocy. Topowy sprzęt, jeżeli chodzi o Gasa. Zobaczycie, jak wyglądają dwa topowe 12-calowe potwory od Gasa. Tutaj żarty się skończyły. Lecimy Wadim. Wadim mi pomoże, ponieważ no, ta wersja neodymowa waży lekko ponad 30 kg, a ta wersja ferrytowa ponad 40 kg, a dokładnie 43 kg. I to nie są żarty, więc musimy to wypakować razem. Tak wygląda wersja Neo, ale to za chwilę. A tu obok będziemy mieli wersję z tradycyjnym układem magnetycznym ferrytowym, która waży ponad 40 kg. O Boże. Dobry stolik, Wadim. Tutaj wersja ferrytowa, tutaj wersja neodymowa. Tu mamy ponad 8 kg RMS-u, tu mamy ponad 5 kg RMS-u. Bezkompromisowe zabawki, jak zapewne zauważyliście, dotąd, czyli do układów magnetycznych są to identyczne głośniki. Największa różnica to jest dół, czyli tak naprawdę motor, cewka i układ magnetyczny. Najnowsza technologia, neodymowe płytki, dzięki czemu potężna moc, jak już mówiłem, ponad 8 kg. Tutaj tradycyjny ferryt, dlatego tak gigantyczny. Nie dało się go zrobić większego, bo jak widzicie, tutaj tylko i wyłącznie różnica jest po to, aby dało się go wkręcić. Ta średnica jest dokładnie tą średnicą montażową tego głośnika. Do tych przetworników mamy dedykowane skrzynki, także jeżeli byście chcieli kupić taki zestaw, możemy jak najbardziej skręcić to w dedykowaną skrzynię. Do tego mamy również wzmacniacze i do tego mniejszego, i do tego większego. Ten mniejszy kosztuje tyle, a ten większy kosztuje tyle. Jeżeli chodzi o nowości, to tyle. <laughs> Jeżeli chcielibyście więcej tego typu unboxingów i takich rozpakowań, jeżeli chodzi o magazynowe nowości, które przyjechały do nas do Top Auto, dajcie znać w komentarzach. Będziemy częściej robili takie unboxingi i pierwsze wrażenia, co przyjechało, do czego to służy i ile to kosztuje. Dzięki, cześć!